21. Paulina przyrządzała kolację. Asystował przy tym kapral Filipek. Robert stał w otwartych drzwiach kuchni i obserwował każdy ruch Pauliny i kaprala. Kapitan Anioł wyjął z teczki kanapki opakowane w serwetki i poukładane starannie w nylonowym woreczku. Dobrze, że tu jestem, czy źle? Zapytał Coriol. Zaczekamy do północy, powiedziałem. Niech pan o tym nie myśli. Arkadiusz, siorbiąc z łyżeczki herbatę, zapytał. Boisz się? Chciałbyś żyć wiecznie. Ale to... Rozległ się przeciągły dzwonek do drzwi. Kapral wyszedł, żeby je otworzyć. Po chwili wbiegła do holu Beata, niepokojąco piękna i wzburzona. Marcin, krzyknęła, co tu się dzieje? Dlaczego nikt nie odebrał telefonu? Nie mogłam złapać taksówki. Czemu nie wracasz? Po co tu siedzicie? Na co czekacie? Mój Boże! Siadaj, powiedział Robert. Niepotrzebnie przyszłaś. Gdyby Marcinowi coś się stało, będziesz jedną z podejrzanych. Nie trzeba było przychodzić. Podejrzanym jest przede wszystkim ten, odparła, kto zaprosił Marcina. O ile coś się stanie właśnie tutaj. Ja nie zapraszałem, odezwał się Franio. Mówię, żeby się później ktoś nie czepiał. Sam jestem zaproszony. Do diabła, krzyknął Marcin. Czy nie możecie gadać o czymś innym? Znajdziecie czas na gadanie, jak mnie już wykończą. Wtedy sobie ulżycie. Czułem, że Coriol czeka, by ktoś zaprzeczył jego słowom, by ktoś powiedział, że nic mu nie grozi i że nikt go nie wykończy. Jednak nikt się nie odezwał. Coriol spojrzał na mnie. Jeszcze wciąż oczekiwał pocieszenia. Także milczałem. Bo skąd mogłem wiedzieć, czy go wykończą, czy nie? Do północy były jeszcze 3 godziny. 22. Coriol, jeśli dać wiarę listom, miał przed sobą 2 godziny życia. Beata denerwowała się coraz bardziej. Z jej twarzy i wymownych oczu można było odczytać, co przeżywa. Nie powiedziała mi o wszystkim. Ale co zataiła i dlaczego? Czy była tylko bezradnym świadkiem tego zdarzenia, jak my wszyscy? Proszę pana, będę spać z moim mężem, powiedziała Beata. Pan Marcin będzie sam spać. Morena, zachrypiał Coriol, panu nic do tego, z kim śpię. W takim razie nic mnie nie obchodzi, czy pana sprzątną ci ludzie z Madrytu, czy nie. Może się pan wycofać. Beata podeszła do Marcina. Usiadła przy nim na kanapie i przytuliła twarz do jego policzka. Nie bądź uparty, proszę cię. Więc gdzie będzie spać moja żona? W innym pokoju. Miejsca jest dość dla wszystkich. A pan, zapytał Coriol, gdzie pan będzie spać? Pod pańskimi drzwiami, powiedziałem, jak wierny pies. Inspektor Anioł zbliżył się do Coriola i jego żony. Pochylił się i wsparł dłonie na ich ramionach. Przynajmniej w taki sposób mógł dotknąć Beaty. Miała tak przedziwnie gładką skórę, że chyba każdy mężczyzna chciałby ją dotknąć, by sprawdzić tę gładkość. Przynajmniej tak delikatnie dotknąć, jak to uczynił anioł. Bądźcie dobrej myśli, powiedział. Coriol spoglądał na dłoń dotykającą ramienia Beaty. Dla pana, ciągnął anioł, przeznaczyliśmy pokój o grubych murach, bez okien. Pan Robert wyjaśnił, że kiedyś zamurowano tam okno, żeby z tego pokoju zrobić magazyn.
Spiżarnię, wtrącił Robert. Na wypadek wojny, pan wie. Żeby odpryski bomby atomowej, powiedziałem, nie rozbiły szyby. To niezły pomysł. Ale wojna na szczęście nie wybuchła, mówił anioł. I został pusty pokój, wymarzony na schronienie dla pana. Obok tego pokoju stał kapral Filipek, przy nim Ursyn. Podaj pan coś do opukania ścian, powiedział kapral. Ursyn podał laskę Koriola. Kapral opukał mur przy futrynie i zajrzał do pokoju. Wrócił i oparł laskę o stół. Anioł zauważył, że Marcin patrzy na jego dłoń opartą o ramię Beaty. Opuścił ręce i zwrócił się do Ursyna. A jak oględziny z punktu widzenia zakładu ubezpieczeń? Zadowalające, odparł Ursyn. Mam zastrzeżenia tylko do drzwi, właściwie do zamka. Nie przyjąłbym ubezpieczenia na pokój z takim tandetnym zamkiem. Nie zamkniemy drzwi na klucz, wyjaśnił anioł. Usiądziemy pod tymi drzwiami. Czy pan nie sądzi, panie inspektorze, zapytał Ursyn, że jestem tu niepotrzebny? Nikogo nie uprzedziłem, że wrócę tak późno, a telefonu w domu nie mam. Co o tym myślisz, Morena? Zapytał anioł. Że to nie zmieni biegu wypadków. Sam zadecyduj. Może pan odejść, kapral pana wyprowadzi. Anioł zwrócił się do pozostałych. Państwo są na pewno zmęczeni. Kładziemy się wcześnie spać, powiedziała Paulina. Kobieta powinna dużo spać, to najlepsze lekarstwo na cerę. Nie sądzi pan? Franio Glinda zdopił resztę wódki z kieliszka. Na mnie nie liczcie. O takiej młodej godzinie nie chodzi się spać. Nie podskakuj, Franio, powiedział Filipek. Pójdziesz spać, kiedy pan inspektor powie. Dobra, zgodził się potulnie Franio. Ja nic nie mówiłem, panie kapralu. A więc, powiedział inspektor, wypada mi podziękować za waszą obywatelską postawę i przeprosić za niespodziewane najście. Lecz tam, gdzie idzie o ratowanie ludzkiego życia, nigdy nie zważam nawet na najprzykrzejsze okoliczności. Panie i panowie zechcą to uwzględnić w swojej opinii. Ładnie pan inspektor to wyraził, powiedział Franio, ale gdzie ja mam spać? Już ja wiem, Franio, zachichotał Arkadiusz, z kim chciałbyś spać. Już ja wiem, ty, ej ty, Franio, ale nie takie twoje przeznaczenie. Dziadku, Paulina aż podskoczyła na kanapce, tylko bez niesmacznych aluzji. Wypraszam sobie. Aluzje do smacznych rzeczy zawsze są niesmaczne. Okropne są te złote myśli ojca, powiedział Marcin. Zobaczymy dzisiaj, synku, odparł Arkadiusz, co za okropność była ci w gwiazdach pisana. Może pan obejrzy swój pokój, odezwał się anioł. Państwo Paulina i Robert śpią w swojej sypialni. W drugim pokoju, jak już mówiłem, pan Marcin Koriol. W trzecim pani Beata. W czwartym od prawej mieszka stale pan Arkadiusz i tam dokwaterujemy Frania.
Czy będzie pan pod moimi drzwiami? Zapytał Koriol. Przez całą noc będę pod pańskimi drzwiami. Dobrze, mruknął Koriol. Niech pan tyle nie mówi. Jeszcze nie jest dobrze. Proszę oddać żonie wszystkie drobiazgi. Może pan położyć na stole. Tak, portfel, notes, pióro, długopis. Chusteczkę może pan zabrać. Zegarek także zabieram, powiedział Koriol. Już panu mówiłem, że to mój talizman. Że co to jest? Zapytał Franio wpatrzony hipnotycznie w pękaty portfel Koriola. Że co? Amulet, fetysz, powiedział Koriol. Przedmiot, który przez wiele lat przynosił mi szczęście. Mógł prezes od razu tak powiedzieć, odparł Franio, ale niech mnie prezes nie tyka. Tylko kumplom i milicji pozwalam, żeby mówili mi ty. Chociaż co do milicji, to brudzia z nimi nie wychyliłem. Marcin wyjął z kieszonki kamizelki srebrne pudełko. A tabletki uspokajające? Zapytał. Na sen. Od kiedy dostaję te listy, zasypiam tylko dzięki tabletkom. Proszę ich dzisiaj nie zażywać, powiedziałem. Czy mogę przy was zażyć jedną? Anioł delikatnie wyjął pudełko z dłoni Koriola. Ktoś mógł wymienić te tabletki. Życzę spokojnej nocy. Dobrej nocy, panie prezesie, powiedział Ursyn. Chyba już pójdę. Jeśli pan sobie życzy, jutro wstąpię do biura. Tak, dobrze, powiedział w roztargnieniu Koriol, nie zauważywszy wyciągniętej dłoni Ursyna. Trzeba odnowić ubezpieczenie. Pamiętam, panie Ursyn. Cyprian Ursyn wszedł do korytarzyka oddzielającego hol od głównych drzwi. Za nim szedł kapral Filipek. Marcin Koriol stał przed drzwiami swojego pokoju, położywszy dłoń na klamce. Stał odwrócony tyłem. Usłyszeliśmy trzask zamykanych drzwi. Do holu wrócił kapral. Trzymał w ręku podłużną kremową kopertę. W skrzynce był list do pana prezesa. Zapytałem anioła, czy sprawdzał skrzynkę, kiedy wchodził tu z kapralem. Powiedział, że nie. Również tam nie zajrzałem, kiedy przyjechałem z Koriolem i Ursynem. Beata także nie otwierała skrzynki. Nie orientowaliśmy się więc, kiedy ten list wrzucono. Było jednak pewne, że zrobił to ktoś, kto wiedział, że Koriol tu przyjdzie, albo ktoś, kto dowiedział się, że Koriol już jest u Roberta. List wrzucono dopiero wtedy, kiedy Robert uzgodnił z Marcinem, że ten przyjedzie na spotkanie z Franiem. Kto wiedział o tym spotkaniu? Arkadiusz, Robert i Paulina, a więc ci, którzy czekali na Marcina. Także kapitan Anioł i kapral Filipek. Jeżeli list wrzucono w momencie przyjazdu Marcina, to w rachubę wchodziły trzy osoby. Marcin, Ursyn i ja. Jeśli wrzucono go później, mógł to uczynić Franio. Albo Beata, która przyszła najpóźniej. Przed jej przybyciem listu nikt nie zauważył, ale też nikt do skrzynki nie zaglądał. Koriol wyciągnął dłoń, wyraźnie drżała. W 31. liście nadawca obiecał mu, że otrzyma uzasadnienie wyroku. Dotrzymał słowa. Anioł dokładnie obejrzał list pod silnym światłem zegarmistrzowskiej lampy Arkadiusza. Przycisnął go dłonią do stołu, później poprzecznie i podłużnie zwijał kopertę. Oddasz mu? Cicho zapytałem. Anioł uśmiechnął się. Proszę, powiedział do Koriola, podając mu kopertę. Czy pan sądzi, zapytał Koriol, cofając wyciągniętą dłoń, że koperta mogłaby także...
Może pan śmiało otworzyć. Gdyby było coś ciekawego, to powiem panom. Dobranoc. Dobrej nocy, odparł anioł. Proszę się położyć. Mąż, odezwała się Beata, nigdy się nie kładzie, jeżeli jest zdenerwowany. Pocałowała Marcina w policzek. Marcin dotknął włosów Beaty, odwrócił się i wszedł do pokoju. Franio, powiedział kapral, zmów grzecznie paciorek i do łóżeczka. Jacuś i Agatka już dawno powiedzieli dobranoc. Jak już pan kapral coś powie, zapiszczał Franio, to można umrzeć ze śmiechu. Powinni pana wziąć do telewizji, mieliby weselszy program. Szanowanie. Wszedł do pokoju Arkadiusza. Za nim podreptał Arkadiusz. Biegł zabawnym truchcikiem, chichocząc i zacierając ręce. Beata podała mi rękę, przytrzymując ją nazbyt długo. Dobranoc, panie Arturze, powiedziała. Ufam panu. Robert i Paulina weszli do swojej sypialni. W dużym holu pozostaliśmy we trójkę. Anioł, Filipek i ja. Znałeś Beatę wcześniej? Zapytał anioł. Abo co? Abo nic, powiedział anioł. Właśnie tak pomyślałem. Spojrzałem na zegarek. Za 15 minut 23. Za godzinę i 15 minut Marcin Koriol powinien zginąć.